W środowy poranek, ku zaskoczeniu widzów, śniadaniówkę TVN poprowadził Krzysztof Skórzyński, któremu partnerowała odziana w elegancką kreację Małgorzata Ohme. Chciałam być jak Gosia Rozenek, dlatego mam sukienkę, tłumaczyła. Fajnie się uzupełniają? Pod koniec sierpnia Małgorzata Rozenek zadebiutowała w Dzień Dobry TVN jako nowa prowadząca. Razem z Krzysztofem Skórzyńskim dołączyli do grona gospodarzy formatu, mając nadzieję, że wyrosną na nową ulubioną parę wśród widzów. O ile debiut Krzysztofa został dobrze oceniony przez surowych internautów, o tyle Perfekcyjna nie mogła liczyć na tyle ciepłych słów. Widzowie śniadaniówki wyjątkowo emocjonują się obecnością Rozenek w Dzień Dobry TVN, zarzucając celebrytce M. Inaczej. Dobór nieodpowiednich strojów, brak kompetencji czy złą wymowę. Gonia udowadnia, że bierze sobie dobre rady internautów do serca, czego potwierdzeniem jest zapisanie się na zajęcia z logopedą. W środę 16 listopada widzów Dzień Dobry TVN przywitał nieco wymieszany skład prowadzących. Zamiast Małgorzaty Rozenek obok Krzysztofa Skórzyńskiego program prowadziła Małgorzata Ohme. Już na samym początku oboje zaznaczyli, że Perfekcyjna ma dziś dzień wolny, tak samo jak Filip Chajzer, który wczasuje się na Dominikanie ze swoją młodszą o 13 lat partnerką. Widzowie śniadaniówki, widząc nowy skład prowadzących, pognali na Instagrama Dzień Dobry TVN, by dać znać osobom z produkcji, co sądzą o takim połączeniu. Jak można się było spodziewać, internauci rozpływali się nad Krzysztofem i Małgorzatą, zwracając przy okazji uwagę na nieco odmienioną aparycję Ohme. Psycholożka i prezenterka telewizyjna w jednej osobie postawiła w środę na wyjątkowo elegancką kreację, przyodziała bowiem granatową suknię, dobierając do tego beżowe szpilki.
Chciałam być jak Gosia Rozenek, dlatego mam sukienkę, wtrąciła w pewnym momencie. Komentujący zachwycali się również merytorycznym przygotowaniem prowadzących, prosząc jednocześnie szefostwo Dzień Dobry TVN, by duet Skórzyński-Ohme na stałe zagościł wśród par prowadzących. Super para, super się ogląda i słucha. Może by tak zostało? Rewelacja. Nareszcie treści ważniejsze od wyglądu, bez rozenkowej rewelacja, od razu lepszy skład, powinno tak zostać. Super zmiana, aż chce się oglądać, super niespodzianka, aż miło się ogląda, powinni zostać parą prowadzących, mam nadzieję, że tak zostanie. Nigdy więcej Rozenek, Krzysiu, promieniejesz przy Gosi Ohme, mam nadzieję, że Chajzer już nie wróci, pisali internauci. Co sądzicie o takim połączeniu?